Ładnie, że z dżembo ryby. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie, z tej strony Rafał z Detailing OZON-MAT Płock. Taki krótki, szybki projekt, dzisiaj piątek, auto w niedzielę ma być do oddania, mamy duży zakres pracy. Mycie z zewnątrz, zabezpieczenie auta z zewnątrz, jak i również wyczyszczenie klimatyzacji, wyozonowanie, cały po prostu zabieg dekontaminacji auta, jak i czyszczenia też również w środku i łącznie z klimatyzacją. Pokażę Wam, jak wygląda parownik, ja już filtr wyjąłem.
Jak widzicie, mamy tu już endoskop włożony. To się wysypało, to tutaj wszystko z wyjęcia filtra i miało prawo się tak zrobić. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Mam nadzieję, że Wy to widzicie. O, postaram się to troszkę Wam powiększyć. Robimy ostrość i spójrzcie, będę wpychał. Spójrzcie, ile tutaj jest tego wszystkiego. O, może teraz uda mi się to wyostrzyć. Mam nadzieję, że... O, widzicie? I my tego wszystkiego musimy się pozbyć. Tu macie górę parownika i tak był włożony filtr, który nie dolegał. I to jest taca ociekowa, dół, macie górę i to jest to wszystko. Później Wam pokażę, jak to zostało zrobione. Więc dobra, nie ma co przedłużać. Bierzemy się za mycie detailingowe. Pozbędziemy auto wszystkich osadów smołowatych, metalicznych, wszystkich tych wżartych robunów, na tyle, ile będzie to możliwe. I ponieważ jest mało czasu, zabezpieczymy jakimś woskiem, woskiem hybrydowym, najprawdopodobniej na bazie krzemu, wosku karnauby i sztucznych wosków. No dobra, także nie ma co przedłużać. Zapraszam na kolejną część już po myciu. Rafał z Detailing OZON-MAT Płock. To jest roczne auto Opel Corsa Ecotec. Jeszcze raz. A, pokażę Wam jeszcze filtr. Filtr od początku. Nie wiem, czy włożony przez serwis Denso. I jest w takim stanie. Zrobię jeszcze taki wywiad środowiskowy na koniec i dowiem się od pani, ile czasu zrobione jest na tym filtrze, ile auto przejechało i tak dalej. Porozmawiamy sobie w podsumowaniu odcinka. To zresztą widać. Taki jest filtr. O. Dobra. Dziękuję i zapraszam do kolejnej części.